Cześć! Ostatnio pokazywałem M szesnaście na targach, ale czas pokazać M szesnaście już u nas w salonie Husator. Kolejne M szesnaście jadą do Was. Są to jeszcze roczniki dwa dwadzieścia cztery, ale odnowione. Zaraz Wam to przypomnę, na czym polega te odnowienie w M szesnaście versus ta, którą już znacie. Zobaczycie, jak jeździ, jak wygląda ten licznik podczas jazdy. Cena się nie zmieniła, siedemnaście i pół, ale nowa już z tego co pamiętam będzie chyba pięćset złotych droższa, prawda Dawid?
Prawda?
pięćset złotych droższa i to jest dwa dwadzieścia pięć już Euro pięć plus. Na pewno Wam pokażemy, jak już będą wlatywać około, z tego co pamiętam, piętnastego czerwca, coś takiego powinny być w połowie roku. No i co jeszcze? Zobaczymy, czy mają A B S-y, czy nie. To wszystko będzie na naszych mediach społecznościowych, a na pewno na kanale YouTube, do którego zachęcam, żebyście subskrybowali, udostępniali. Treści tam są naprawdę bardzo fajne. No i co? Czas pokazać Wam na szybko to, co już mniej więcej widzieliście na targach w Warszawie. No i odpalimy i przejedziemy się nim. I tak wygląda w słoneczku. E, czym się to różni? Przede wszystkim mamy mniej tego niklu, tylko taki mat. Bardzo dużo brokatu. Połysk z brokatem. Mam nadzieję, że to widać, ile tego brokatu jest. Na błotniku jest również. Pasy zostały. Oparcie w zestawie tak jak do tej pory. Po raz kolejny bardzo dużo e, brokatu. Tłumiki te same. Największa zmiana jest w liczniku. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Po odpaleniu. Słoneczko świeci, więc tak nie za bardzo widać, ale on wygląda przecudnie. Odpalimy go sobie zaraz. I tak, obroty, prędkość, jaki bieg, duży wyświetlacz, ilość przejechanych kilometrów, czujnik, poziom paliwa, czek. No naprawdę ładnie to wygląda. Jest taki fajny, duży, czarny mat. No i sami ocencie, czy Wam to się podoba, czy nie. Jest chłodzony oczywiście cieczą. Tutaj oczywiście gmole można dokupić sobie, szybkę. To wszystko można spersonalizować, ułożyć pod siebie w momencie, kiedy już będziecie kupować. Ten motocykl będzie leciał do Poznania. No i ten brokat jest taki mieniony, wszędzie go widać. A tam kolejna M piętnaście leci do klienta. I teraz odpalamy i usłyszycie sobie, jak wyłączą, wyłączy mi tego głośnego, e, ryczącego M piętnaście. Fajne są te obroty, zobaczcie, tak na niebiesko, mam nadzieję, że widać. Zrobię... O, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tłumiczek. Jeden. Tłumiczek drugi. Silniczek.
Bardzo przyjemnie. No i teraz zrobię Wam jazdę testową. Powiem Wam szczerze, bardzo wygodnie się nim jeździ. Z roku na rok te wersje są coraz lepsze. Kierownica daleko od e, siedzenia. Jest to motocykl naprawdę dla wysokich, nie tylko wysokich oczywiście osób, ale tutaj osoba nawet ponad dwa metry spokojnie będzie miała miejsce, bo ja mam, zobaczcie, ręce w pełni wyprostowane, a nie jestem odchylony. Zobaczcie, ile ja tu mam miejsca. Ile ja tu mam miejsca, patrzcie. Widzicie? Gdzie kolano, a gdzie kierownica. Coś niesamowitego. No i teraz poczujcie się jak ja i zobaczcie, jak on jedzie. Na razie standardowo na Odrę, żebyście pooglądali sobie fajne widoki, a potem go trochę pociśniemy. Świetnie widać ten nowy licznik, naprawdę. Uważam, że e, on powinien być w każdych motocyklach Sport Cruiser, Cruiser i Chopper.
To było pod dużą górkę, więc spokojnie, wytrzymajcie do końca, hejterzy, zanim napiszecie, że jedzie wolniej niż moja pięćdziesiątka dwa T z dwudziestego czwartego roku. Boże, nie porównujcie motocykli nowoczesnych, chopperów, ee, sto osiemdziesiąt kilogramów z waszymi pięćdziesiątkami. No i teraz lecimy e, z powrotem. I jeszcze raz Wam pokażę ten motocykl, którym jeździłem. Potężny chopper sto dwadzieścia pięć, dwa cylindry R dwa ułożone w rzędzie, chłodzony cieczą. One mają trzynaście koni mechanicznych. Po zrobieniu map tuningu jeszcze na sterowniku Delphi i roczniki dwa dwadzieścia cztery taką możliwość mają. Odblokowaniu tłumików mamy piętnaście koni, ale jak widzieliście, pomimo tego, że on jest jeszcze na dotarciu, nowy pojazd, świetnie jeździ, nie ma problemu z wkręceniem się wyżej. Na każdym biegu ma moc, czy jedziemy troszeczkę szybciej, czy wolniej, wygodnie się czujemy, wygodnie siedzimy. Junak robi fajne motocykle i wygląda e, naprawdę bardzo fajny, duży dla każdego, który chce mieć naprawdę fajnie wyglądającego choppera e, na kategorię B. Wracamy do firmy, ładujemy, klient dostanie, no i dziękujemy za uwagę.